Za każdym razem, kiedy chcemy poznać, kim jest Pan Bóg, chwytamy za Pismo Święte, aby dowiedzieć się, jak Go zrozumieć. Niestety bardzo często przychodzi nam wielkie zdziwienie, bo gdy otwieramy Pismo Święte, bardzo często widzimy, że tak wielkiej teologii, poznania, kim Pan Bóg jest, za wiele nie ma. Znacznie więcej jest tego, kim ja, człowiek, jestem. Są pokazane moje aspiracje, moje małości, moje ambicje, ale także to wszystko, co dotyka mnie po grzechu pierworodnym. Można by powiedzieć, czemu? Może z jednej strony dlatego, że Pan Bóg jest tak wielki, że rozum ludzki nie jest w stanie objąć tego, kim On jest. Ale z drugiej strony, przyglądając się sobie, możemy zobaczyć, że Pan Bóg przede wszystkim kocha człowieka mimo wszystko. Nie patrzy na jego słabości, ale mówi: jesteś mój i chcę, abyś moim pozostał. Przypatrzmy się dzisiejszym czytaniom, bo one są niezmiernie ważne. Kiedy Pan Bóg mówi o tej wąskiej drodze i o ciasnych drzwiach, przede wszystkim mówi o wymaganiach. Co tu dużo ukrywać? Każdy z nas po grzechu pierworodnym naznaczony jest przez taki grzech, który mu na imię lenistwo. My byśmy chcieli poznać minimum socjalne, jak się zbawić. I myślimy sobie, okej, dziesięć przykazań. A Pan Bóg mówi, kochany, nie. Minimum socjalne nie wystarcza. Ja chcę, żebyś ty od siebie wymagał. Popatrz, zacznij żyć błogosławieństwami. Zacznij od siebie wymagać. Zacznij patrzeć na to, że poprzez to, że ty będziesz chciał więcej, że ten duch magis będzie tym, co nie tylko doprowadzi cię do świętości, ale do większego zrozumienia, kim ja jestem, czyli Bóg. Nie wszyscy z nas umiemy wymagać od siebie. Ale czasem obok nas są takie dobre duchy, których czasem nie lubimy. To nasi bliscy przyjaciele, którzy od nas wymagają.
Po co tu dużo ukrywać? Kiedy ktoś ode mnie wymaga, czasem sam siebie stawia jako mój przeciwnik, bo czego on chce ode mnie? Ale też popatrzmy z drugiej strony, kiedy ja wymagam od drugiego, czasem sam siebie skazuję na samotność i na niezrozumienie, bo drugi nie będzie reagował tak, jak ja bym sobie tego życzył. Dzisiejsza Ewangelia wzywa nas do refleksji i mówi: zastanów się i popatrz na swoje życie, kto od ciebie wymaga. I zobacz, że to nie jest twój wróg, ale twój największy dobroczyńca, twój najlepszy przyjaciel. Myślę, że dzisiaj rzeczą dobrą byłoby, gdybyśmy po mszy świętej zrobili pewną refleksję i zobaczyli, kto jest tym, kto ode mnie wymaga. Jeśli jest to ktoś bliski, fajnie byłoby po prostu do niego przyjść i mu za to podziękować. Jeśli mieszka gdzieś dalej, nie bójmy się zatelefonować albo do niego pojechać, żeby mu powiedzieć, że chociaż czasem tego nie rozumiałem, chociaż czasem te twoje upominanie i wymaganie były przeze mnie niezrozumiałe, to ja jestem tobie wdzięczny. Popatrzmy z perspektywy ucznia. Kiedy jest się w szkole, nie lubi się tych, których się wymaga. Zazwyczaj się ich boi. Ale po latach pamięta się tylko tych, którzy wymagali, ponieważ jest się im wdzięcznym. Dokładnie tak samo jest w życiu. Czasem musi ktoś odejść, abym ja sobie zdał sprawę z tego, jak był ważny dla mnie. I być wtedy, i być może wtedy to ja mówię: Panie Boże, jaki ten człowiek był dla mnie istotny, ile on dla mnie znaczył. Myślę, że dzisiaj to dzisiejsze Słowo Boże wzywa nas do tego, abyśmy nauczyli się być wdzięcznymi, abyśmy nie bali się wymagać, ale żebyśmy się nie bali tych, którzy od nas wymagają i byli nim za to po prostu wdzięczni. Amen.